Cześć kochani, witajcie na kanale Lux and Happy, witajcie po krótkiej przerwie. Co dzisiaj będzie? Dzisiaj będzie mała życiowa aktualizacja, trochę zmian i plany na najbliższe filmy, o których Wam opowiem. Także szybciutkie intro i przechodzimy do rzeczy, bo nie ma co się tutaj za bardzo, wiecie, rozwodzić nad tym krótkim wstępem. To intro, jak tak sobie na nie patrzę, to znowu mam ochotę je zmienić i być może to bardzo szybko nastąpi. Słuchajcie, co się działo? Jak wróciłam z wakacji, to pomyślałam, że ja naprawdę już dłużej nie mogę ignorować tego, co mnie boli. Czyli boli mnie to, że, że przytyłam bardzo. W dwa lata przytyłam dziesięć kilo. To wynikało, z, to, były, to były skutki uboczne leczenia i tak dalej, nie chcę w to wchodzić. Natomiast no tak się stało, że bardzo próbowałam nie tyć, a to po prostu nie wychodziło. Yy, Nie leczę się już, wyzdrowiałam, mogę powiedzieć. I, no i postanowiłam jednak zacząć coś z tym robić, a nie tylko narzekać i ignorować. Już parę takich zajawek było, że coś tam próbowałam, ale z różnym skutkiem. Latem zaczęłam ćwiczyć jogę. Dobra, zaczęłam ćwiczyć jogę, to może za dużo powiedziane, ale spróbowałam tego typu ćwiczeń na plaży. To było bardzo fajne. Zaopatrzyłam się w stroje do ćwiczeń. No i słuchajcie, coś zaczęło się wreszcie dziać. I we wrześniu już pomyślałam, że albo się teraz ruszę, albo już zawsze tak będzie, że będzie coraz gorzej, coraz gorzej, coraz gorzej. Bo po prostu człowiekowi się nie chce, naprawdę. Jak już się tego nie robi, jak się nie ma tego nawyku, jak się nie ma e, takiego odruchu, żeby się ruszać, to po prostu e, zawsze wybiera się e, coś słodkiego i sofę i serial. E, postanowiłam, znalazłam na szczęście, mam, nawet nie musiałam bardzo szukać, mam naprawdę bardzo blisko fantastyczny klub T I Fitness, w którym kiedyś ćwiczyłam, potem jak nie ćwiczyłam, to nie ćwiczyłam, no i wróciłam tam, słuchajcie, tam są fantastyczne zajęcia, także jak ktoś tutaj jest z Ursynowa, blisko mnie mieszka, to zapraszam o ósmej trzydzieści, dajemy czadu, spalanie i wzmacnianie, ćwiczymy. No i słuchajcie, pomalutku wzięłam się za siebie, zdrowo się odżywiam i ta waga zaczyna pomalutku spadać. Co się jeszcze zmieniło? Wiecie, że ja pracuję z domu. To, że tam sobie robię zdjęcia na mieście, to jest, są jakieś takie małe wariacje, ale głównie prowadzę profile społecznościowe dla marek i dla firm. Bardzo dużo czasu poświęcam przy pracy. Kolejna rzecz, której już też dłużej nie mogłam ignorować, jest własne zdrowie, a mianowicie mój kręgosłup. Słuchajcie, w samym między wrześniem a październikiem, czyli w tak mniej więcej czasie półtora miesiąca, dwa razy strzelił mi kręgosłup, co może nie zaburzyło, no zaburzyło trochę moje życie, może nie, nie powiem, że mnie uruchomi-, unieruchomiło, ale e, po prostu Raz był to szyjny, raz lędźwiowy, nie mogłam pójść na ćwiczenia przez tydzień za każdym razem i to po prostu potem były wyrzuty sumienia, wiecie. I za każdym razem, jak siedzę i pracuję w przedziwnych pozycjach, czy Wy też pracujecie w przedziwnych pozycjach, ludzie, którzy pracują z domu, na home office, bo ja po prostu, to jest z jednej strony fajne, ale z drugiej strony rozwalamy sobie plecy, rozwalamy sobie zdrowie. Moje siedzenie i pracowanie dziewięćdziesiąt procent czasu, ja spędzam kilka godzin dziennie siedząc na kuchennym krześle yy, przy kuchennym stole, bo tu mi jest najwygodniej, bo jest to jedyne miejsce, bo nie chce mi się zorganizować lepszego miejsca i tak dalej. To, to jeszcze nie jest takie najgorsze, to siedzenie przy tym stole, aczkolwiek ja tam mam naprawdę takie pozycje, że kręgosłup lędźwiowy, to ja się dziwię, że on jeszcze jakkolwiek funkcjonuje, bo to trwa tak naprawdę od lat. Od lat się tak nie szanuje i tak od lat tak źle siedzę. Ale do tego dochodzą jeszcze dwa fotele, żaden z nich nie jest jakiś ergonomiczny, fantastyczny. Do tego dochodzi sofa, w której wiadomo, że kręgosłup jest zgięty w taką łódeczkę, jeszcze nogi na podnóżku czy na szezlongu, więc w ogóle świetnie, naprawdę świetnie. I do tego dochodzi jeszcze, to jest też chyba najgorsze, łóżko z poduszkami pod plecami. No super, po prostu świetnie, szczególnie jak spędzamy te kilka godzin dziennie. Także słuchajcie, od dłuższego czasu bardzo mocno zastanawiałam się nad tym, czy nie powinnam przerobić pokoju, który mamy na górze, na biuro. Ten pokój nazywa się biuro, natomiast jest takim domowym śmietnikiem. Macie takie pokoje? Po prostu ten pokój tam nigdy nie ma porządku. Zawsze tam wrzucamy wszystko na chwilę, na chwilę, na chwilę. Jak jest bałagan, to się wrzuca tam i to po prostu tam jest zabałaganione. I pomyślałam, może ja powinnam odgruzować ten pokój i zrobić tam sobie taki office, takie biuro i tam pracować. Słuchajcie, i tak się złożyło, że odezwała się do mnie firma FlexiSpot z propozycją przesłania mi biurka do testów. Ja od razu byłam tak w miarę sceptycznie nastawiona, bo po co mi kolejny mebel w domu i tak dalej. Ale jak ja się dowiedziałam, że to jest biurko takie elektryczne, które ma ruchomy blat, który się przesuwa, to ja sobie pomyślałam, że to jest to, co mi zawsze chodziło po głowie. Ja pamiętam, odkąd pracowałam w Volvo w Carlsbergu, jak odwiedzaliśmy centralę w Szwecji albo w Danii, to tam połowa ludzi pracowała na stojąco. Naprawdę. Bo jak się stoi, to ten kręgosłup jest, no tego teraz nie, <laughs> nie widać, mam krótki kadr, ale po prostu jak stoimy, nie da się źle stać przez długi czas. Musimy stać stabilnie na dwóch nogach, możemy się troszeczkę poruszać. Yy, Słuchajcie, to jest zdrowe. Ja nie mówię, że trzeba stać zawsze, ale jako opcja z założeniem takim, że sześćdziesiąt procent czasu yy, pracy mojej stoję, już oszczędza mój kręgosłup i wzmacnia moje mięśnie. Yy, Pomyślałam, że to jest świetna okazja i powiedziałam tak, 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 drodzy Państwo, ja poproszę takie biurko, bo ja chcę je przetestować. I teraz Wam pokażę, bo testuję to biurko od jakiegoś czasu i jestem absolutnie zachwycona. Słuchajcie, po pierwsze, praca na stojąco jest dużo bardziej efektywna. Wyobraźcie sobie, ja w ogóle zastanawiam się nad zakupem identycznego biurka do pokoju mojego syna. Może najpierw zaczniemy od tego, że on zacznie je testować i zacznie tutaj odrabiać pracę domową, bo to jest dziecko, które ma A D H D i on po prostu zawsze, on się tak męczy, on się tak, słuchajcie, podpiera. Ja muszę to przetestować, bo to jest bardzo dziecko w ruchu i wydaje mi się, że pozycja dostosowana do jego wzrostu, pozycja stojąca, będzie idealna dla niego. Yy, Ja uważam, że tak po moim tym czasie, kiedy testuję to biurko od około tygodnia, uważam, że jestem dużo bardziej efektywna, bo nie da się za bardzo odpłynąć przy tym biurku, na serio. Nie da się tak, wiecie, yy, no bo to jest w ogóle na stojąco, to jest nienaturalne. Nie da się odpłynąć. Ja po prostu jak ja tutaj przychodzę i jak ja tutaj stoję, to ja załatwiam te sprawy. Ja piszę szybko te maile, ja robię szybko te posty, ja robię szybko te reklamy yy, i to jakoś idzie. Ja spędzam dużo mniej czasu, poza tym stoję yy, i też łatwiej jest mi się, słuchajcie, poruszyć i coś zrobić. Możecie też pomyśleć, że no ale to jest męczące. Słuchajcie, ja odkąd pracuję przy tym biurku, czuję dużo więcej energii niż zmęczenia. I tak jak Wam mówię, że praca idzie szybciej. Słuchajcie, na chwilę musiałam wziąć kamerę do ręki, żeby Wam pokazać to biurko, jak ono wygląda, jak ono jest wykonane. Blaty są do wyboru, różne kolory, naprawdę tych kolorów jest kilkanaście. Nóżki mamy do wyboru trzy: białe, szare i czarne. Ja postarałam się wybrać takie biurko białe, ponieważ nie wiem, gdzie ono docelowo stanie. Na razie to miejsce, w którym jestem, to jest miejsce w moim salonie, w którym zawsze mieliśmy w planach jakiś blat tutaj, więc na razie ono testowo tutaj stoi, ponieważ jest w sumie blisko <laughs> tej mojej kuchni, blisko wyjścia, za nim jest regał, więc w sumie mogłabym tutaj mieć takie swoje minimalistyczne biuro, przy założeniu oczywiście, że będę pracować głównie na stojąco. Jak wygląda to biurko? Ono ma tutaj takie teleskopowe nogi, które się wydłużają. Za chwilkę Wam zademonstruję. No i słuchajcie, najlepsze ze wszystkiego, teraz Wam to pokażę, jak to biurko działa. Ono jest podłączone do prądu. W ogóle samo ustawienie jest dosyć łatwe. I teraz uwaga, możemy opuścić je. Zobaczcie, jak to pięknie działa, jak to cichutko działa. I tutaj pokazuje nam, do jakiej pozycji. I teraz chciałam Wam pokazać, że to biurko może rosnąć z Waszym dzieckiem. Ono schodzi do pięćdziesięciu ośmiu centymetrów, co tak naprawdę pokazuje nam, że to jest pozycja mniej więcej wysokości dziecka przy ławce szkolnej. Jego maksymalna pozycja jest chyba do około stu dwudziestu.
sto dwadzieścia trzy centymetry. Ale wiecie, co jest najlepsze? Że tutaj mamy cztery różne pozycje, które można zaprogramować. Programuje się je mega łatwo. Jeżeli korzystamy z takiego biureczka z dzieckiem naszym i każdy, na przykład powiedzmy, że ja chcę mieć na sto dwadzieścia swoją najwyższą możliwą wysokość. Zobaczcie, wciskam pamięć i na przykład pozycja numer trzy. A na przykład dla naszego dziecka, które potrzebuje biurko o wysokości na przykład sześćdziesiąt centymetrów, ustawiamy, że to będzie pozycja numer cztery. I teraz zobaczcie, przychodzi mama, wciska trójkę, ja nic nie robię, nic nie wciskam, biurko samo przestawia się do preferowanej przeze mnie wysokości. Fantastyczna sprawa. Ale to nie wszystko, ponieważ to biurko ma również podłączenie U S B. To podłączenie jest tutaj dokładnie w tym pilociku. Jeżeli planujecie zmiany w swoim życiu, jeżeli pracujecie z domu, jeżeli planujecie, e, poprawę jakości swojego życia zawodowego albo też zakup nowego biurka dla dziecka, to biurko możecie kupić siedemset złotych taniej. Link będzie oczywiście w opisie pod filmem w dniach od dwudziestego czwartego do dwudziestego siódmego listopada. Oferta specjalna. Ja uważam, że warto. Kochani, w najbliższym czasie będzie vlog z weekendu w hotelu, y, Bawełna. To będzie weekend taki, no nie rodzinny. Jadę z mężem, y, na jakiś tam event i będziemy razem spędzać czas z naszymi znajomymi. Y, będą też nowości jesienne. Będzie mega dużo fajnych swetrów, y, i nie tylko, ale zapraszam Was na mój Instagram, bo na Instagramie jestem bardzo aktywna. Codziennie są nowe rolki. Niezwykle rzadko są posty, ale ja wiecie, że ja jestem filmowo-rolkowa, więc głównie zobaczycie tam rolki. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym vlogu już w następny czwartek. Pa!